Prawie 140 młodych, utalentowanych piłkarzy z 14 zespołów uczestniczyło w turnieju MUKS Cup. Zawody rozegrano w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 5. Swoje piłkarskie umiejętności zaprezentowali zawodnicy zaczynający przygodę z piłką i występujący w kategorii wiekowej Żak. Ich umiejętności podziwiali głównie rodzice, wśród nich nie tylko kraśniczanie.
Do boju, do boju, do boju, Wisełka!
Gospodarze pokazali się z bardzo dobrej strony, a jedna z wystawionych przez nasz klub drużyn MUKS Zielony pokonała w finale Gaudium Zamość.
Rozegrany został turniej MUKS Cup 2020. To pierwszy z cyklu turniejów organizowanych m.in. przez Międzyszkolny Uczniowski Klub Sportowy. Ten pierwszy jest w kategorii żaków. No i uczestniczyły w nim drużyny z zawodnikami w kategorii 2012 roku urodzenia i młodsi. Są tu przede wszystkim drużyny z Kraśnika, czyli MUKS Kraśnik, czyli Tęcza Kraśnik, Maxi Raba, ale też zaprosiliśmy gości spoza Kraśnika, spoza powiatu kraśnickiego, które do nas przyjechały. W sumie w turnieju bierze udział 14 drużyn, po boisku biegało około 140 zawodników, więc działo się naprawdę, naprawdę dużo. Turniej organizują Międzyszkolny Uczniowski Klub Sportowy, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kraśniku oraz Kraśnickie Stowarzyszenie Sportowe Bebek 1K. Działo się naprawdę dużo, bo rozgrywaliśmy turniej równolegle na trzech boiskach wydzielonych tutaj na hali imienia Arkadiusza Gołasia. No te dwa najważniejsze mecze, czyli mecz o trzecie miejsce i mecz o pierwsze miejsce już rozgrywany jest na głównej arenie, żeby większa liczba zawodników mogła go bezpośrednio obejrzeć.
Zaszczepić w dzieciach chęć do walki, do rywalizacji, ale najważniejsze, do sportu. To zacne i szlachetne jest.
No taka jest zasada, po to jest MUKS właśnie, po to Tęcza też szkoli zawodników, czy inne kluby zaczynają od tych najmłodszych lat, żeby no przede wszystkim zaszczepiać w tych dzieciach chęć do sportu. Nie musi być piłka nożna, bo wiadomo, że te drogi później mogą się bardzo różnie, różnie potoczyć. Najważniejsze, że dzieci się ruszają, fajnie, że z piłką, bo my piłkę nożną propagujemy. No i mamy nadzieję, że przynajmniej część tych dzieciaków dotrwa już do tego wieku seniorskiego, jeżeli chodzi o sport i zasili te kluby, nie tylko Stal Kraśnik, ale może i te grające w wyższych ligach w przyszłości.
Tak się bawi i wygrywa MUKS Kraśnik!
Okolicznościowe medale i puchary wręczyli dyrektor MOSiR Rafał Tomiło i radna Angelika Marcinkowska. Zadanie współfinansowane było ze środków Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii Miasta Kraśnik.